Psyche. Podcast psychologiczny. Zapraszają Monika Karbarczyk, Aleksandra Sobieraj i Aleksandra Pucułek.
Dzień dobry w kolejnym odcinku podcastu psychologicznego Psyche. Aleksandra Pucułek.
Monika Karbarczyk, dzień dobry.
Nie bierz tak wszystkiego do siebie, weź wyluzuj. Nie, to nie jest do Moniki, <laughs> tylko te zdania bardzo często słyszała Jola. Do tej pory je pamięta i do tej pory bardzo często je słyszy i tak samo do tej pory pamięta, jak już w zerówce brała sobie maskotki, szła do szatni i tam się nimi sama bawiła. Mogła tam dowolnie korzystać ze swojej wyobraźni, a miała ją naprawdę bogatą. A przede wszystkim miała tam ciszę dookoła. Tego, czego tak bardzo brakowało jej potem w szkole. Gdy wracała po 6-7 godzinach hałasu, padała po prostu na twarz, nie była w stanie nic powiedzieć, mimo usilnych pytań mamy, a jak było w szkole? Sama droga do tej szkoły była męczarnią. Głośne ulice, zapchany autobus. Czuła, jakby te wszystkie dźwięki ją atakowały, każdy z osobna. Z drugiej strony, gdy widziała, słyszała płaczące dziecko, to samej chciało jej się płakać. Nie potrafiła wyjaśnić czemu. Tak samo na lekcjach zdarzało jej się nieraz popłakać, gdy pani niesprawiedliwie kogoś oceniła. I też chodziła bardzo często w okularach przeciwsłonecznych, jakby świat zbyt mocno do niej docierał. Pomimo takich dziwnych sytuacji była bardzo lubiana w klasie. Każdy mógł się jej wyżalić i każdy do niej przychodził z problemem. Ta historia jest zbudowana z takich niuansów, ale to wszystko składa się na WWO, osobowość wysoko wrażliwą.
Takie osoby mają przekichane, ale doskonale je rozumiem. Ja jestem też nad, nie jestem WWO, ale mam nadwrażliwość w węchu, więc doskonale rozumiem, że to nad czasem naprawdę uprzykrza życie.
Historia tak naprawdę dotyczy 15-20% populacji.
Wiesz co, pamiętam, miałam koleżankę, dopiero później z czasem zrozumiałam, że była właśnie wysoko wrażliwa, kiedy dzieci szalały, a ona siedziała w kącie. Widać było, że jej to po prostu sprawia przykrość, być może nawet ból. My jako dzieci tego w ogóle nie rozumieliśmy. Nie zapraszaliśmy też jej do tej naszej wspólnej zabawy. Troszeczkę w jakiś sposób niechcący ją izolowaliśmy. Później dopiero, kiedy już spotkałam tę dziewczynkę po latach, odkryłam, że jest niesamowicie empatyczna, że ma nieprawdopodobną intuicję, że doskonale rozumie pragnienia i takie potrzeby innych ludzi.
Bo oni się wykazują o wiele większą wrażliwością emocjonalną. Chociaż wiesz, co jest najgorsze, że niestety, ale w polskich szkołach niewiele się zmieniło. Ten hałas, te dzwonki, chociaż coraz więcej szkół rezygnuje z dzwonków i dobrze, polska szkoła może funkcjonować bez dzwonków. Te zapchane klasy, Znam tegorocznego maturzystę, który przyszedł na edukację domową, bo sama droga do szkoły kosztowała go tyle sił i tyle nerwów, że o wiele więcej mógł się nauczyć, bardziej mógł się skoncentrować, siedząc w domu.
To jest chyba największy problem, że my nie jesteśmy otwarci na innych ludzi i myślimy, że wszyscy muszą być tacy sami. I brak tej akceptacji dla tej różnorodności jest po prostu bardzo smutny, zwłaszcza w polskiej szkole. Bardzo mi jest przykro, że wtedy właśnie, nie powiem ile lat temu, ale wiele, nie potrafiłam tego dostrzec w porę i po prostu zareagować.
Byłaś dzieckiem, rola w tym głównie dorosłych, żeby nauczyć te dzieci, jak do takiej koleżanki się odnosić.
Bez względu na to, czy wtedy już wiadomo było o osobach wysoko wrażliwych, czy nie, no to tak czy inaczej tej empatii powinny te osoby dorosłe nas nauczyć, właśnie tak nie było. I to jest przykre, natomiast cieszę się też z drugiej strony, że coraz więcej jest książek na temat osób wysoko wrażliwych, że coraz więcej jest audycji, że coraz więcej jest artykułów, które wskazują nam, że no nie jesteśmy w tym świecie sami.
A jak Jola doszła do tego w ogóle, że jest osobą wysoko wrażliwą? No niestety boleśnie, bo na studia wybrała polonistykę. Zawsze uwielbiała godzinami siedzieć nad książką, poezją i rozważać tam każde słowo, co też jest typowe dla osób wysoko wrażliwych. I przyszło rozczarowanie. Spóźniła się na pierwsze zajęcia i nie było dla niej krzesła i nikt nie ustąpił jej miejsca w sali. Ona już wtedy była w pewien sposób na świeczniku, a tego nienawidziła. Nie mogła jeszcze tego zrozumieć, że jak to żaden z kolegów jej nie ustąpił, ona by przecież tak zrobiła. Do tej pory zresztą cały czas tę sytuację analizuję w głowie, bo były to jej ostatnie zajęcia. Pierwsze i ostatnie, więc taka drobna sytuacja mocno może zaważyć na życiu, bo zrezygnowała ze studiów na rok. Doszła też tutaj ogromna zmiana, wiadomo, kiedy się przechodzi ze szkoły na uczelnię, to jest ogromna zmiana w życiu, więc po tym jak zrezygnowała z uczelni, z wymarzonego kierunku, popadła w depresję i też bardzo często ta choroba dotyka osoby wysoko wrażliwe właśnie ze względu na to, że bardzo mocno odczuwają, bardzo mocno współodczuwają, wszystko biorą do siebie. Ale to z drugiej strony spowodowało, że poszła do specjalistów i została zdiagnozowana u niej depresja i ten powód depresji, czyli bycie osobą wysoko wrażliwą.
Okiem specjalisty.
Dziś z nami jest Gabriela Piasecka-Pełka, psychoterapeuta, psycholog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To co to jest ta wysoka wrażliwość? Bo to nie jest ani zaburzenie, ani choroba.
Myśląc o wysokiej wrażliwości, możemy myśleć o zespole różnych cech, zachowań, uwarunkowań. To pojęcie wysokiej wrażliwości wiąże się ono z większą reaktywnością na różnego rodzaju bodźce słuchowe, dźwiękowe, świetlne.
Również te związane z dotykiem. Osoba wysoko wrażliwa najczęściej ma mniejsze możliwości przetwarzania różnych bodźców, mniejsze niż osoba niewysoko wrażliwa.
Te bodźce to dźwięk, smak, światło.
Dotyczy to wszystkich zmysłów, które mamy, czyli może być to wrażliwość właśnie na zbyt szybko zmieniające się światło albo zbyt mocne światło, na zbyt intensywne dźwięki, zbyt mocno zmieniające się, na przykład głośna muzyka może być już bodźcem, który wywołuje u osoby wysoko wrażliwej, w cudzysłowie, rozstrój emocjonalny, nieradzenie sobie z emocjami. Może to być też wrażliwość zbyt wysoka na właśnie dotyk. Często osoby wysoko wrażliwe mają uczucie, że wszystko je drapie, każda metka, muszą mieć bardzo delikatne, gładkie ubrania.
To jestem ewidentnie osobą wysoko wrażliwą <laughs> pod tym względem.
<laughs> No, kiedyś były takie ubrania z wełenki, to myślę, że w dawnych czasach wiele z nas mogłoby się określić jako może.
No to może to trauma z dzieciństwa po prostu.
<laughs> Wracając właśnie do dotyku, przytulanie. Przytulanie dla osób wysoko wrażliwych może być z jednej strony kojące i dające takie wyciszenie, ale czasem mogą uznać, że jest tego za dużo. To jest w sumie już bodziec przytłaczający. Myślę sobie o zmyśle smaku i powonienia. Nie wiem jak ze smakiem, szczerze mówiąc, natomiast jeśli chodzi o zmysł powonienia, to oczywiście intensywne zapachy też mogą pobudzać taką reaktywność emocjonalną i mogą wzbudzać jakieś nieprzyjemne emocje u osób wysoko wrażliwych.
<laughs> Ale to nie jest żadna choroba, to nie wymaga terapii.
Ponieważ nie jest to jednostka chorobowa, tylko pewien zestaw cech, uwarunkowań biologicznych, osobowościowych, to tego typu problem, tak sobie po prostu nazwijmy to problemem, warto jest przepracować z psychologiem lub z psychoterapeutą po to, żeby wiedzieć, jak sobie z tym radzić. Dlaczego tak jest? Jak właśnie radzić sobie w sytuacjach, w których czujemy się totalnie przebodźcowani? Jak organizować sobie przestrzeń, żeby ona była taka najbardziej optymalna? Długo osoby wysoko wrażliwe mogą w ogóle sobie nie zdawać sprawy z tego, że są wysoko wrażliwe, tylko czasem nazywamy je, no nie wiem, wycofanymi, roztargnionymi, dziwnymi, przewrażliwionymi, tak.
Przewrażliwionymi.
I taka etykietka sprawia, że taka osoba jeszcze bardziej się wycofuje, izoluje. I praca z psychologiem pomaga zrozumieć istotę tego problemu i odnaleźć sposoby poradzenia sobie.
Wspomniałaś o uwarunkowaniach, to dlaczego tak jest?
Jest to jakiś rodzaj podatności. Jeśli mama, tata, babcia, dziadek były to osoby wysoko wrażliwe, to dziecko pewno nie będzie jakimś takim super bohaterem, który idzie jak czołg przez życie, choć oczywiście też tak może być, ponieważ oprócz właśnie uwarunkowań biologicznych, czyli też związanych z reaktywnością układu nerwowego, mamy modelowanie społeczne, czyli obserwowanie rodziny, tego jak ona nas wychowuje, czy większość bodźców jest dla niej za mocna, czy nam coś przeszkadza, jak się szybko relaksujemy, jak umiemy się wyciszyć. No jest to też jakaś taka informacja dla dziecka, które wzrasta w takim domu i z wysoką wrażliwością się rodzimy, nie nabywamy jej.
Natomiast uwarunkowania genetyczne mogą być tutaj pewnego rodzaju podatnością.
A z czym możemy pomylić wysoką wrażliwość?
Często społeczeństwo lub szkoła po prostu ocenia takie dziecko jako źle wychowane lub bardzo niegrzeczne i jest ono wsadzane do szufladki jakichś takich dysfunkcyjnych wręcz. Natomiast jeśli się troszkę bardziej zagłębimy w temat, to czasem wysoka wrażliwość przypomina autyzm. Jakbyśmy sobie chciały to rozrysować, to mogłybyśmy zrobić taki duży graf z wysoką wrażliwością, a w środku jeszcze taki maleńki z autyzmem. Czyli każdy, kto jest w spektrum autyzmu, jest wysoko wrażliwy, ale nie każdy wysoko wrażliwy jest w spektrum autyzmu.
To jak rozpoznać to dziecko?
Staramy się nie prowadzić jakichś takich autodiagnoz albo posiłkować się doktorem Google, tylko zawsze lepiej skierować się do poradni psychologiczno-pedagogicznej lub jakiejś specjalnej placówki, która zajmuje się typowo diagnostyką autyzmu, żeby wykluczyć pewne rzeczy i jeśli tak się stanie, to wtedy po prostu pozostajemy z tą myślą, że po prostu nasze dziecko na przykład jest właśnie wysoko wrażliwe i kolejnym krokiem jest nauczenie się radzenia w świecie z wysoką wrażliwością.
No właśnie, jak się nauczyć radzić z takim dzieckiem? Podgłaśniać tę muzykę, żeby oswajać z tymi bodźcami, czy wręcz odwrotnie?
No to jest jak taka miękka watka, tak? Jak ją zalejemy wodą, to ona się skurczy, klapnie i już nic z nią nie zrobimy. Ale jak będziemy lekko zraszać wodą, to ona zdąży wyschnąć i dalej będzie zachowywała swoją formę. Tak mi ta watka przyszła do głowy, bo właśnie patrzę przez okno i są takie piękne obłoki, które mi <laughs> podsunęły to skojarzenie do głowy. Tak samo jest z wysoko wrażliwą osobą, dzieckiem. Musimy dawkować różnego rodzaju bodźce i kontrolować, obserwować, czy nie jest ich za dużo. Jeśli widzimy, że nasze dziecko reaguje nerwowo, złością, płaczem, krzykiem, zachowaniami takimi uznawanymi za niedozwolone, czyli rzucaniem na przykład rzeczami, to jest to najczęściej znak, że czegoś jest za dużo.
Tu mówimy o dzieciach, a jak w takim razie żyć z osobą dorosłą? Bo osobom, które nie mają tej wysokiej wrażliwości, jest to bardzo trudno zrozumieć.
Ciężko jest to zrozumieć, tak. Chcielibyśmy, żeby ten nasz partner tak samo szedł z nami w różne aktywności. Czasami, gdy się z kimś wiążemy, no na początku nie wiemy, że ta osoba taka jest. Ta osoba też często nie jest świadoma, że właśnie prezentuje tego typu cechy. Po pierwsze, przyglądanie się swoim potrzebom jest tutaj istotne w związku, no ale to po prostu w każdym związku, czy z osobą wysoko wrażliwą, czy nie. Ale również jeśli czujemy, że nasz partner naprawdę przewlekle nas nie jest w stanie zrozumieć, to Spotkania z psychologiem, takie psychoedukacyjne spotkania dla partnera osoby wysoko wrażliwej też są bardzo pomocne, nawet jeśli to jest w takiej konfiguracji trójkąta, gdzie mamy osobę wysoko wrażliwą, partner i psycholog i wtedy partner jest w stanie usłyszeć od specjalisty tak naprawdę, jaka jest instrukcja obsługi osoby wysoko wrażliwej, bo tu rzeczywiście możemy mówić o takiej konkretnej instrukcji obsługi. Czasem omijamy różne instrukcje i próbujemy iść jakoś na skróty, ale często wracamy do tych instrukcji, bo tam po prostu są rozwiązania i wiemy, że to przyniesie dobry efekt. Partner takiej osoby wysoko wrażliwej często może nie wytrzymać tej presji, ciągłego gdzieś takiego zastanawiania się, czy już nie za dużo, czy już nie za mało tych bodźców jest w życiu. Natomiast jest to praca taka tak naprawdę nad relacją jak każda inna, tylko w troszeczkę innym kierunku idąca.
Już myślałam, że jak powiedziałaś, że jak partner przez długi czas nie rozumie tych potrzeb, to najlepiej się rozstać. Myślałam, że już tak skończysz to zdanie, ale <laughs> jest jakaś nadzieja.
<laughs> No, oczywiście do rozstań też dochodzi, bo jeśli bardzo rozmijamy się w swoich możliwościach, potrzebach, oczekiwaniach, no to przecież tak czasem też jest.
A możemy sami wytłumaczyć temu partnerowi, partnerce, co jest nie tak, czy osoby bez tej wysokiej wrażliwości totalnie nie są w stanie tego zrozumieć?
Jeśli osoba wysoko wrażliwa jest mocno świadoma tego, jakie ma trudności do pokonania, to oczywiście naturalnym jest to, że może komunikować to, na co jest gotowa, na co sobie nie może pozwolić. Ale przy wysokiej wrażliwości też jesteśmy właśnie wysoko wrażliwi, czy na krytykę, czy na ocenę, czy na jakąś taką niespójność komunikatów, czy na odmowę ze strony partnera, więc często może być tak, że nasze prośby o jakiś rodzaj zachowania szybciutko się wycofają, bo nie będziemy czuli tego zrozumienia. Dlatego jednak w takich sytuacjach po prostu sięgajmy po pomoc osób, które szybko mogą zareagować i pomóc.
Kończąc już, tym osobom wysoko wrażliwym jest trudniej czy łatwiej w życiu? Bo tutaj mówiliśmy, że to jest w pewnym sensie problem, że ten nadmiar bodźców może przeszkadzać w codziennym życiu, ale z drugiej strony mają takie cechy, których inni nie mają i te cechy mogą...
Są wysoko empatyczni, bardzo opiekuńczy, ciepli w relacjach, widzący więcej, doświadczający więcej, więc można powiedzieć, że generalnie w dzisiejszym świecie szybkim, głośnym, no może być tym osobom trochę trudniej, ale to wszystko zależy, jak my sobie to życie zorganizujemy. Jaki zawód wybierzemy, w jakim miejscu będziemy mieszkać, jakimi osobami się otoczymy. Praca w korporacji, w wielkim mieście, gdzie jest pełno wyjazdów i imprez dla osoby wysoko wrażliwej mogłaby być bardzo trudnym doświadczeniem, choć pewno niektóre sobie też radzą w ten sposób.
Im wcześniej wiemy o swojej wysokiej wrażliwości, tym łatwiej jest później zaplanować to życie w taki sposób, żeby żyło nam się łatwiej, żeby to było dopasowane do możliwości, umiejętności. Też jest pełno jest osób wysoko wrażliwych również w dużych miastach.
Duże miasta nie są dla nich.
Fajne byłyby takie badania, gdzie mielibyśmy pełny przekrój, prawda? Jakąś ankietę przeprowadzoną z wysoko wrażliwymi osobami mieszkającymi na wsi, w mieście, porównanie komfortu, jakości życia. Natomiast też osoba wysoko wrażliwa osobie wysoko wrażliwej nie jest równa. Wykształcamy w sobie różne sposoby radzenia sobie. Myślę, że w Łodzi jest też dużo osób wysoko wrażliwych, które fajnie funkcjonują, które są już tego bardzo świadome, które nauczyły się radzić z pewnymi cechami, więc chyba nie ma takiego idealnego miejsca. <laughs> Chociaż historia z dziś, jedna z moich pacjentek, wysoko wrażliwa, właśnie wyjechała na wieś i jej funkcjonowanie całkowicie się odwróciło w tą pozytywną stronę. Jest w stanie się skupić, skoncentrować, powróciła jej pamięć, możliwość przeczytania połowy książki w jedną noc, gdzie tutaj w Łodzi dotychczas miała z tym problem, więc czasem tak, dokładnie.
Bo ją tak bodźce rozpraszały?
I też członkowie rodziny, których dużo w domu jest na co dzień, więc czasem taka zmiana otoczenia, nawet tymczasowa, jest ukojeniem. Nie rozwiązaniem, ale takim, powiedzmy, ukojeniem tymczasowym.
Finał historii.
Jola pracuje jako pedagogzka szkolna i prowadzi zajęcia z doradztwa zawodowego. W związku z tym, że idealnie odczytuje bardzo drobne elementy, szczegóły w zachowaniu uczniów, potrafi ich świetnie pokierować. Ale nie wszystko jest takie kolorowe, bo jej partner wciąż nie może zrozumieć tego, dlaczego nie mogą pojechać do Azji, do Bangkoku, Hanoi. Jolę po prostu przeraża to, ile tam jest ludzi, ile tam jest hałasu i nawet nie chce słyszeć o takich podróżach. Jej mąż też nie rozumie, dlaczego nie może włączyć głośniej muzyki. Nie rozumie, dlaczego wciąż musi przyciszać telewizor.
No niestety związki osób wysoko wrażliwych są bardziej skomplikowane.
No jak patrzysz na osobę, która idzie w słuchawkach, chociaż tam nie słucha żadnej muzyki, bo słuchawki jej są po to, żeby się wyciszyć, i idzie w okularach przeciwsłonecznych, chociaż wcale nie świeci jej słońce w oczy, no to dziwnie myślisz o takiej osobie, prawda?
Jest taka fajna książka, chyba Wysoko wrażliwi i miłość, i tam było napisane, że partner osoby wysoko wrażliwej musi po prostu zrozumieć, że ta druga osoba więcej rozmyśla, więcej analizuje, dostrzega w charakterze, w osobowości, w działaniu drugiej osoby więcej niuansów.
A na podstawie tych niuansów może zbudować takie historie.
Dokładnie. I po prostu mózg pracuje jeszcze intensywniej niż u zwykłej kobiety, więc wyobraźmy sobie, jak my już jako kobiety <laughs> Tak, więc jeśli my kobiety analizujemy i myślimy i widzimy więcej, no to jeśli ktoś jest wysoko wrażliwy, a on widzi jeszcze, jeszcze więcej, to już jest naprawdę kosmos.
<laughs> Kobietę wysoką, wrażliwą. Wyobraźmy sobie, że ktoś słucha muzyki, to my spróbujmy sobie, nie wiem, ją podgłośnić o 3 stopnie i zobaczmy, jak taka osoba się czuje, albo nie wiem, patrzmy prosto w słońce, bo ona tak mocno odbiera te wszystkie bodźce.
I żeby nie było, wysokiej wrażliwości się nie leczy, ale są pewne rytuały, pewne działania, pewne rzeczy, które mogą po prostu nam troszeczkę jakby ułatwić to działanie i życie w tym świecie.
My możemy im to ułatwić.
To też, oczywiście.
To tyle w dzisiejszym odcinku podcastu psychologicznego Psyche. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału na YouTubie i do słuchania innych naszych podcastów na YouTubie, Player, Radio ZPL, Spotify. Do usłyszenia.
Psyche. Podcast psychologiczny. Więcej podcastów na player radiozet.pl.